Zadania na spokojnie. Rok 2024, matura rozszerzona, zadanie ósme. Ósme, no dobrze, dany jest trójkąt, który nie jest równoramienny. W tym trójkącie miara kąta ABC jest dwa razy większa od miary trójkąta BAC. Skoro nie jest równoramienny, no to mamy go. Miara trójkąta AB, miara kąta ABC, czyli tego po prawej stronie, jest dwa razy większa od miary kąta BAC, czyli tego po lewej. Aha, no tak tu zrobimy alfa, to tu możemy zrobić 2 alfa. No dobrze, wykaż, że długości boków tego trójkąta spełniają jakiś szalony warunek. Myślę, że wiele prościej będzie użyć małych literek ABC, czyli A naprzeciwko wierzchołka A, B naprzeciwko wierzchołka B i C naprzeciwko wierzchołka C. Zatem AC kwadrat to będzie B kwadrat, BC kwadrat to będzie A kwadrat i AB razy BC to będzie C razy A. No, zapiszmy to tak zgrabnie jeszcze. I to trzeba udowodnić. Troszkę to podobne do twierdzenia Pitagorasa. Gdyby nie to, że to nie jest trójkąt prostokątny, <laughs> to może by do czegoś było przydatne. Ale skoro do Pitagorasa, to być może trzeba będzie dwukrotnie użyć twierdzenia kosinusów. Raz z punktu widzenia kąta alfa, raz z punktu widzenia kąta 2 alfa. Ale mam wrażenie, że wzór na kosinus 2 alfa jest nieco trudniejszy od wzoru na sinus 2 alfa, więc ja zrobię to następująco. Najpierw użyję wzoru czy twierdzenia sinusów, a później twierdzenia kosinusów. Co znaczy co? No popatrzmy, a przez sinus alfa równa się b przez sinus 2 alfa. O, wzór na sinus 2 alfa nie jest wcale taki skomplikowany, bo to jest 2 razy sinus alfa razy kosinus alfa. No to mamy napisane. Teraz wykorzystamy, że to, co tu napisane mamy, to jest po prostu proporcja, czyli jak pomnożymy 2a razy sinus kosinus alfa, to będziemy mieli b razy sinus alfa. Czyli tak jak to uczniowie popularnie mówią, mnożymy na krzyż. No to co? To obie strony możemy podzielić przez 2a sinus alfa. To zniknie nam z prawej strony 2a sinus alfa, będzie sam kosinus, a na stronie prawej będzie już tylko b podzielone przez 2a. No tak, bo sinusy się uproszczą. Tak, dwójka wpadnie do mianownika, będzie b podzielone przez 2a. No dobrze, to teraz mogę śmiało właśnie użyć twierdzenia czy wzoru kosinusów, ale takiego, żebyśmy mieli kosinus alfa, bo już mamy go wyliczonego. W związku z powyższym przepiszę ten wzór, tylko zamiast tego kosinusa alfa, który tam jest na końcu, wpiszemy już od razu to, co nam wyszło. B przez 2a.
To teraz widząc, co się święci, widząc, że mam do policzenia tak naprawdę b kwadrat, bo na początku naszej równości, którą mamy udowodnić, tego warunku, jest napisane b kwadrat, to zrobię następującą sztuczkę. Po pierwsze, pozamieniam to miejscami. Tak. Po drugie, uproszczę dwójki. I po trzecie, przestawię troszeczkę, czyli będę miał b kwadrat, które było, odjąć po uproszczeniu b kwadrat c przez a, dodać c kwadrat i odwracając na drugą stronę, czyli zamieniając miejscami tak naprawdę, równa się a kwadrat. Dlaczego tak? No bo teraz już widać, do czego zmierzamy. Trzeba tylko z tego wyznaczyć b kwadrat. Ktoś powie, ładne mi tylko, chociaż to nie jest tak źle, bo to b kwadrat już jest na lewej stronie. No to co? No to b kwadrat przed nawias. Jak b kwadrat przed nawias, to zostanie nam 1 odjąć c przez a. Resztę przepisujemy. Dodać c kwadrat równa się a kwadrat. Wewnątrz tego nawiasu zrobimy wspólny mianownik, czyli zamiast jedynki napiszemy sobie a przez a. Natomiast c kwadrat przeniosę od razu zawczasu na drugą stronę, bo widać w tej naszym warunku, że b kwadrat tylko ma być na lewej stronie. Teraz co? Do wspólnego mianownika, a na stronie prawej, jak genialnie zauważamy, tak, jest wzór skróconego mnożenia a minus c razy a plus c. Dlaczego tak zauważyliśmy? Bo zupełnie przypadkowo w liczniku po lewej stronie wyskoczyło nam a minus c. No to podzielimy przez a minus c przez a lub pomnożymy przez odwrotność, czyli razy a podzielone przez a minus c. No to świetnie, to na lewej już będzie tylko b kwadrat, a na prawej będzie, no tak, a minus c razy a plus c razy a podzielone przez a minus c. No to świetnie, bo co? Bo a minus c nam się uprości i zostanie już tylko b kwadrat równa się a dodać c razy a. O, jak dobrze, bo wystarczy tylko pomnożyć. A razy a to jest a kwadrat i a razy c to jest ac. I temat z głowy. Wyszło. Wow. Nie wiem, czy to było proste, czy to było nieproste, ale myślę, że chyba, bo jak ktoś ma ochotę, może zrobić dwa razy twierdzenie kosinusów, ale chyba twierdzenie sinusów moim skromnym zdaniem jest prostsze, chociaż po drodze widać, że trzeba się nieźle namęczyć, żeby uzyskać nasze wymarzone b kwadrat równa się. Dziękuję za uwagę.